Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś będą trzy proste zagadki na inteligencję. Mam nadzieję, że wykażesz się spostrzegawczością i uda Ci się je wszystkie rozwiązać. Jeszcze raz podkreślam, są to proste zagadki, takie dla zabawy, na przykład do pokazania rodzinie podczas niedzielnej kolacji. I jedziemy z pierwszą z nich. Podobno tę zagadkę bardzo łatwo rozwiązują dzieci, a chodzi w niej o spostrzegawczość. Widzisz tutaj autobus. Czy na podstawie tego obrazka jesteś w stanie stwierdzić, gdzie znajduje się przód, a gdzie tył autobusu? Na pierwszy rzut oka możesz powiedzieć, że przód może znajduje się po prawej stronie, bo przecież czytamy od lewej do prawej, więc inteligencja by podpowiadała w taki sposób, że ten autobus przemieszcza się właśnie w takim kierunku. Zakładamy, pomijając oczywiście wszystkie jakieś błędy graficzne, że autobus jest symetryczny, czyli prawa strona jest w miarę taka sama jak lewa strona. Podobno, nie wiem, bo nigdy tego nie testowałem, ale podobno bardzo łatwo tę zagadkę rozwiązują dzieciaki. Jeśli masz w rodzinie kogoś w wieku od 3 do 5, 6 lat, to koniecznie pokaż tę zagadkę. A zatem daję Ci teraz jeszcze raz chwilę na zastanowienie. Jeszcze raz podkreślam, że autobus jest symetryczny i trzeba wskazać, w którą stronę on się porusza, gdzie jest przód, a gdzie tył tego autobusu. A fajnie by było jeszcze wytłumaczyć, dlaczego tak jest. I oczywiście nie ma tutaj żadnego trollowania, nie będzie to jakieś głupie rozwiązanie. Zagadka jest jak najbardziej logiczna i mam nadzieję, że odpowiedź Cię zaskoczy. Możesz teraz wcisnąć stop. A jeśli już znasz odpowiedź, to być może ten obrazek albo Ci podpowie, albo utwierdzi Cię w przekonaniu, że masz rację. Dodaliśmy tutaj drogę i przystanek, czyli można stwierdzić, że autobus porusza się z prawej do lewej strony. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że po stronie, którą widzimy, nie ma drzwi, nie ma wejść, a zatem pasażerowie zawsze wchodzą od strony przystanku, a z racji tego, że mamy ruch prawostronny, no to już można sobie to w głowie wytłumaczyć, że autobus będzie poruszał się w takim kierunku. Przechodzimy teraz do kolejnej zagadki, jak najbardziej logicznej i także nie ma w niej trollowania. Widzisz tutaj bombę, mechanizm znany z wielu filmów. A zatem wyobraź sobie teraz sytuację. Jest duży budynek, w którym jest bomba. Pewien człowiek znalazł tę bombę i udało mu się zatelefonować do saperów. Jednak saperzy powiedzieli, że będą w stanie przyjechać dopiero w ciągu 15 minut. Natomiast jemu zostało zaledwie 12 minut. I to jeszcze niecałe.
Jednak okazało się, że ta konstrukcja bomby jest bardzo prosta i saper jest w stanie przekazać wszystkie informacje przez telefon. Jednak coś poszło nie tak i rozbrajający nie rozbroił tej bomby. Dlaczego tak się stało? I jeszcze warto tutaj podkreślić, że połączenie telefoniczne jest bardzo dobre, saper podaje bardzo dokładne wskazówki, rozbrajający ma wszystkie niezbędne narzędzia do rozbrojenia tej bomby, a mimo wszystko się nie udało. Masz teraz chwilę, aby przyjrzeć się dokładnie na ten obrazek. Możesz zatrzymać nagranie, a jeśli chcesz takiej małej, malutkiej podpowiedzi, to przyjrzyj się dokładnie na kable. Mamy czerwony, niebieski i zielony. Trzy podstawowe kolory. Czy znasz już odpowiedź? A chodziło o to, że rozbrajający nie rozbroił tej bomby, ponieważ był daltonistą. Ot i całe rozwiązanie. I ostatnia zagadka będzie taki lekki troll, ale mam nadzieję, że też uda się na koniec wywołać uśmiech na twojej twarzy. I ponownie mamy autobus, wycieczka. Wycieczka polsko-czeska. Mamy trochę Polaków i trochę Czechów. Warto tej zagadki słuchać uważnie. Autobus jedzie z dużą prędkością. I tak się składa, że jedzie po drodze, która jest równocześnie granicą polsko-czeską. Nie wiem, czy naprawdę istnieje taka granica, ale na potrzeby tej zagadki owszem. Jak już wspomniałem, autobus jedzie z dużą prędkością. W środku mamy 20 Czechów i 20 Polaków. I okazało się, że jakiś szaleniec wyrzucił wielki głaz na środek drogi, w którego uderzył nasz autobus. Autobus się roztrzaskał. Po której stronie należy pochować ocalałych? Po stronie czeskiej czy po stronie polskiej? Przypominam, mieliśmy po połowie Czechów, po połowie Polaków. A zagadka i odpowiedź, jak już wspomniałem wcześniej, jest takim malutkim trolem, chociaż niekoniecznie, warto było być spostrzegawczym, gdyż ja zadałem pytanie, po której stronie należy pochować ocalałych. Ocalałych, czyli osoby, które przeżyły. Zatem bez sensu byłoby je chować, prawda? Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że zagadki były ciekawe. Jak już wspomniałem, tym razem były nieco prostsze. Może następnym razem spróbujemy zrobić coś bardzo trudnego. Szykuję dla Was też fajny materiał związany z językiem angielskim, dlatego niezależnie czy uczysz się angielskiego, czy chcesz się nauczyć tego języka w przyszłości, bo z całą pewnością jest on przydatnym językiem, to kolejne nagranie będzie dotyczyło tak troszeczkę języka angielskiego. Na dziś to tyle, pozdrawiam Cię serdecznie, jeżeli Ci się podobało, to miła mi będzie łapka w górę, no i oczywiście subskrypcja, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to koniecznie teraz kliknij ten przycisk, ponieważ już niebawem kolejne takie ciekawostki i rzeczy, które z całą pewnością Cię zaskoczą. Do zobaczenia!